Witajcie, moi drodzy. Przez parę dni nie było transmisji, gdyż byłam bardzo zajęta, ale dużo moich klientów do mnie pisało, kiedy będzie transmisja, kiedy, e, kiedy będzie. Dzisiaj nagrywam. E, transmisje będą niedługo, gdyż kiedy naprawdę jestem bardzo zajęta, trudno jest mi znaleźć czas na transmisję, bo to jest dodatkowa energia. A dzisiejszy dzień, moi drodzy, mnóstwo od Was wiadomości jeszcze wczoraj. Dzisiejszy dzień i dzisiejsza energia Saturna mówi nam o współczuciu. Mówi nam o takiej trosce o siebie, ale też o innych ludzi. Owszem, czasami, czasami inwestujemy naszą energię nie tam, gdzie powinniśmy, ale nie ma co żałować. Z tego względu, że to twoje dobre serce, czy twoja dobra energia i tak jest wynagrodzona. Zawsze, kiedy działamy z pola serca, kiedy dzisiaj nawet to, co przepływa przeze mnie, to energia czy anioły, one zawsze działają cuda. I kiedy działamy też z pola serca, nawet jeżeli spotka nas jakieś niepowodzenie czy was, to i tak ta energia w pewien sposób, czy to, co zrobiliście, ono jest zapisane, um, zapisane w waszym ciele, zapisane w tej przyszłej karmie. Dzisiaj taka cudowna energia, mnóstwo jest tej energii. Ja uwielbiam, wiecie, jak księżyc rośnie. I dzisiaj to, co przepływa przeze mnie, jak sobie tutaj spokojnie piję herbatkę, to właśnie takie przypomnienie o aniołach, że anioły nie tylko działają te cuda z pola naszego serca, ale przez pole naszego serca, ze źródła, taka wypływa energia, która uzdrawia nasze ciało, która rozpuszcza wszystko to, co jest na drodze. Pamiętajmy, że mamy też zdolność takiego samouzdrawiania. Dzisiaj też o tym pamiętamy. Możemy sobie regulować ciśnienie, nasycać tą dobrą energią nasze ciało, nasze włosy, innych. Pamiętajmy, że zawsze, czy aniołowie, czy jeśli wyślemy intencje, dużo fajnych rzeczy się pojawia na naszej drodze. I piękna wiadomość. Witam serdecznie, kochana Kasiu. Dziękujemy z całego serca za wszystko, co odmieniło nasze życie i wprowadziło harmonię i spokój. Znaleźć taką cudowną duszę osobę jak ty, najukochańsza Kasia, tak jakby znaleźć skarb, diament, którego nie można wycenić, bo nie ma tu takiej wartości. Niech anioły zawsze wspierają i są z tobą, kochana Kasiu. Pozdrawiamy. O, jakie miła wiadomość. Dziękuję.
Bądźmy właśnie odbiciem tego zawsze, co chcemy przyciągnąć. Dzisiaj, kiedy w tej energii właśnie Saturna otwieramy się i pielęgnujemy współczucie dla siebie, dla wszystkich istot. Wspieramy, dajemy sobie spokój, ale też innym osobom, wybaczamy. I tutaj następna taka wiadomość. Witam serdecznie. Uwielbiam słuchać tego, co Pani mówi. Wiele rzeczy się spełniło. A ta opcja, gdzie Pani mówi, a ja słucham, jest dla mnie super. E, tak, nagrywam Wam horoskopek, wiecie, sesja snowidzenia. A dzisiaj, moi drodzy, mam dla Was konkurs. Na mojej stronie pojawi się post, gdzie możecie się wpisać, możecie wybierać trzy osoby na pytanko. O i następna osoba. Dzień dobry, Pani Kasiu. Na początku dziękuję za super ekspresowe usługi. Oczyszczenie, wzmocnienie sprawiły, że wpadłam w wir zajęć i nie miałam czasu napisać i podziękować. Ostatnie tygodnie spędzałam na sofie bez energii. Od dwóch dni moje mieszkanie śni. Zaczęłam treningi, do których myślałam już od czasu oraz odwiedziłam kosmetyczkę. Ile to ja czasu marnuję, kiedy brak tej energii. Dziękuję jeszcze raz za tego energetycznego kopa, za moją wewnętrzną radość i chęć do życia. Dzisiaj jest taka energia, bardzo dużo energii, bardzo dużo mm, dobrych rzeczy do wykorzystania. Wykorzystajcie ten dzień, moi drodzy, właśnie na taką troskę o siebie. Wysyłajcie dobrą energię dla tych osób, które potrzebują wsparcia, które przechodzą przez trudny czas. Wszyscy jesteśmy w takiej podróży zwanej życie i dużo się uczymy, ale też wybaczamy, ale też kiedy działamy z pola serca, nie żałujmy tego, moi drodzy, w żaden sposób, że coś was spotkało, bo ostatnio dużo ludzi, dużo klientów moich właśnie nie tylko, nie tylko dzwoni do mnie o pomoc, o radę, ale właśnie dużo rzeczy opowiada. Życzę Wam cudownego dnia. Zapraszam Was serdecznie na sesję snowidzenia. Zapraszam Was na konkurs. Jak najbardziej. I postaram się zrobić może jutro transmisję. Będziecie mieli powiadomienie w każdym bądź razie. Pozdrawiam Was serdecznie.